Mam tak wiele. I teraz refren. Jeżeli jutra nie będzie, przetrwam we własnej piosence.
Cudownie Was widzieć w Olsztynie na najpiękniejszym festiwalu w Polsce.
Słuchajcie muzyki, bawcie się dobrze, róbcie zdjęcia, publikujcie je na swoich mediach społecznościowych, niech wszyscy wiedzą, jak świetnie się tutaj bawimy.
Lato to czas festynów, pikników i festiwali. Takie imprezy stwarzają okazję do edukowania w zakresie selektywnej zbiórki odpadów. Dlatego przedstawiciele ZGOK-u wzięli udział w Olsztyn Green Festiwalu, by na plaży miejskiej prowadzić ekolekcje.
Jak co roku jesteśmy na Olsztyn Green Festiwalu, dlatego że to jest wspaniała okazja, by uczyć poprzez zabawę segregować odpady, poprawnie segregować odpady. No i to właściwie hurtowo, tak można powiedzieć. My bierzemy też udział w takiej grze terenowej razem z Remondisem, MPC-em, Dobrą Energią dla Olsztyna. Krótko mówiąc, fajnie jest.
Ta gra terenowa na czym polega?
Każda z tych firm zadaje jakieś pytania, jakieś zadania, trzeba je wypełnić, dostaje się pieczątkę i na końcu, końcową stacją jest MPEC, stoisko MPEC-u, no i są nagrody.
Zachęcamy zarówno dzieci, jak i dorosłych do wspólnej zabawy z nami. Opowiadamy o recyklingu, wykorzystujemy na stoisku materiały, które nasi pracownicy przygotowali, tak? Są to szklane butelki. Nie zachęcamy do produktów jednorazowych, zachęcamy do przemyślanych zakupów i wielokrotnego wykorzystywania tego samego materiału.
W tym roku zwiększony nacisk przykładamy do bioodpadów z uwagi na to, że jesteśmy w trakcie budowy biogazowni i będziemy musieli zmienić system zbiórki bioodpadów, dlatego uczymy najmłodszych, jak prawidłowo zbierać bioodpady.
Dlaczego to jest takie ważne?
W obecnej chwili zbiórka bioodpadów jest dla nas bardzo ważna, dlatego że musimy zabezpieczyć wsad do biogazowni.
Przy okazji sprawdziliśmy, jak wygląda wiedza najmłodszych uczestników tego wydarzenia na temat selektywnej zbiórki odpadów, a także na temat ekologii. A co ich rodzice sądzą o takiej formie edukacji?
Edukacja przede wszystkim, jeśli chcemy, aby nasze społeczeństwo dbało o swoją planetę i o swoje miejsce zamieszkania, no to przede wszystkim edukacja.
Uczy to dzieci właśnie segregowania śmieci, rozróżniania odpadów.
Czego się tu nauczyłeś?
Różnych rzeczy. Segregowanie śmieci, jak mogą wyglądać te śmieci i ogólnie różnych rzeczy.
Powiedz, jak prawidłowo segregować śmieci, do jakich pojemników, co wyrzucamy?
Do żółtego plastik, do niebieskiego papier, do zielonego szkło, do czarnych różne odpady, Do takiego i do czerwonego baterię i metal.
Warto właśnie takie ekologiczne wydarzenia organizować przy okazji festiwalu?
Myślę, że bardzo warto. Na pewno. Jest to dobra, no tak, dobra rzecz.
Słuchaj, jak ty się bawisz, powiedz?
Fajnie.
A co ciekawego robiłeś tutaj, powiedz?
Jakie tak by łapanie ryb, ale metalowe.
A na czym polegała ta gra? O co w niej chodziło?
Żeby łapać wędką różne odpady.
Na przykład pieczątki zbierałam i było można za nie różne nagrody zebrać.
Właśnie tutaj nagrody zbierałeś, tak?
Tak, tu też było.
A jakie tutaj właśnie nagrody dostałeś?
Na przykład taki plecak z różnymi rzeczami i jakby taki jakiś zeszyt jeszcze.
A powiedz mi, dlaczego trzeba być ekologicznym, dbać o planetę, nie zaśmiecać jej?
Żeby się nie rozpadła.
Co ciekawego się dzieje tutaj na tym stoisku?
Malujemy farbami do szkła i właśnie przyszłam z synem mu towarzyszyć. On już poszedł, a ja zostałam i dalej maluję.
Powiedz, jak się bawisz dzisiaj?
Fajnie.
Każdego dnia w festiwalu uczestniczyło kilkanaście tysięcy osób. Była to więc wyjątkowa okazja do propagowania idei selektywnej zbiórki odpadów. Strefa eko cieszyła się przede wszystkim powodzeniem wśród dzieci. Na stoisku ZGOK-u najchętniej zajmowały się malowaniem butelek pochodzących z selektywnej zbiórki odpadów. Oczywiście wcześniej dokładnie umytych przez pracowników ZGOK-u. Dzięki tego typu spotkaniom dzieci oraz dorośli zdobywają niezbędną w tych czasach wiedzę na temat selektywnej zbiórki odpadów.